Jestem księdzem katolickim, o którego prosiłeś Matkę Boską. Spowiedź trwała długo. Było rozgrzeszenie i odpust na godzinę śmierci. Nad ranem staruszek zmarł. Na jego obliczu widać było radość i uśmiech świętego. Ksiądz Borysowicz opowiadał o tym później biskupowi Janowi Olszańskiemu w Kamieńcu Podolskim, gdyż pozwolono mu po wielu staraniach pracować na Ukrainie. Mówił, że w czasie poniewierki na Syberii czasem miał żal do Pana Boga, że on, kapłan, pragnący służyć ludziom posługą sakramentalną, musi wycinać drzewa w tajdze, to budować drogi i znosić różne poniewierki i nędzę. Ale gdy wyspowiadał tego staruszka, zrozumiał, dlaczego Matka Boska kazała mu znosić syberyjskie męki i skierowała aż tak daleko. I był pod wrażeniem wiary tego starca i opieki Matki Bożej. I mówił, dla tej jednej spowiedzi warto było znosić syberyjskie doświadczenia. My, ukochani, podobnie jak ten kapłan, często nie rozumiemy, dlatego to, dlaczego to czy tamto nas spotyka. Dopiero nieraz po latach przychodzi wyjaśnienie, zrozumienie. Ale z wielką wiarą i ufnością, jak ten staruszek, trzeba prosić Matkę Najświętszą Królowę Polski za naszą ojczyznę, a także w naszych osobistych doświadczeniach. Matka Najświętsza nie zostawia modlitw niewysłuchanych. Z wielką wiarą i ufnością jej wszystko polecajmy. Amen.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, Współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Stał człowiekiem, ukrzyżowany pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia po poznania Pisma i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. Królestwo Jego nie będzie końca. Ducha Świętego, Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest. Święta Maria Magdalena wiernie trwała przy Chrystusie. Przywołując jej orędownictwa, przedstawmy Panu Bogu nasze prośby.
Panie Jezu, Ty założyłeś Kościół na ziemi. Módlmy się za papieża, arcybiskupów naszej archidiecezji, kapłanów i osoby konsekrowane, aby nieśli oni orędzie zbawienia ludziom na wszystkich krańcach świata. Ciebie prosimy. Panie Jezu, dobry pasterzu, nasza wspólnota parafialna przeżywa jubileusz pięćsetlecia swojego istnienia. Módlmy się za wszystkich ofiarodawców, dobrodziejów, kapłanów i wiernych, którzy tę parafię tworzyli i dzisiaj do niej należą, aby postawą wiary na co dzień dawali świadectwo Chrystusowi. Ciebie prosimy. Panie Jezu, tak wielu ludzi jest dręczonych przez szatana, tak wielu jemu się poddaje, a nawet walczy z Bogiem, Kościołem i religią. Módlmy się, aby wsparci Bożą łaską odrzucali pokusy i umacniali swoją więź z Bogiem. Ciebie prosimy.
Maryjo, Matko nasza, dzisiejszy świat potrzebuje nowej ewangelizacji. Polecamy Twojej opiece telewizję Trwam, Radio Maryja i wszystkie dzieła przy tym powstałe, ojców redemptorystów, wszystkich pracowników, sympatyków oraz słuchaczy, aby przy Twojej pomocy wiara się umacniała, a ludzie mieli więcej radości i nadziei. Ciebie prosimy. Panie Jezu, modlimy się za wszystkich zmarłych parafian, naszych bliskich i krewnych, aby dzięki Twojemu miłosierdziu mieli pełny udział w zmartwychwstaniu. Ciebie prosimy. Panie Jezu, modlimy się za nas tutaj obecnych, za wszystkie rodziny wiernych tej parafii, za przedstawicieli wszystkich władz, służby mundurowe, biura i koła Radia Maryja, za kapłanów i gości, aby wsparci orędownictwem świętej Marii Magdaleny byli na co dzień świadkami żyjącego Boga. Ciebie prosimy.
Wszechmogący Boże, który zaszczyciłeś Marię Magdalenę apostolską misją wobec apostołów, przyjmij nasze prośby i wspomagaj nas, abyśmy świadczyli o zmartwychwstałym Panu w naszej codzienności. Przez Chrystusa Pana naszego.
Rozpoczyna się procesja z darami. Delegacja parafii za chwilę przyniesie do ołtarza chleb i wino. Przedstawiciele mieszkańców miejscowości Bohdan złożą dar serca oraz mikrofon. Mieszkańcy Dobrzyniewa Dużego ofiarowują kwiaty, kosz wędlin oraz ornat z wizerunkiem świętej Marii Magdaleny, którym ksiądz proboszcz celebruje tę mszę świętą. A ornat ten jest darem Koła Żywego Różańca zelatorki Heleny Furmaniak z Dobrzyniewa Dużego. W darze serca w szczególny sposób uczestniczą Koło Rycerstwa Niepokalanej i pięć kół Żywego Różańca z Dobrzyniewa Dużego. Mieszkańcy Dobrzyniewa Fabrycznego składają dar serca oraz ornat z wizerunkiem świętego Józefa. Mieszkańcy Dobrzyniewa Kościelnego dar serca, patenę na kielich oraz kielichową bieliznę. Jaworówka. Dar serca, chleb domowego wypieku, domowe ciasto drożdżowe, domowe przetwory owocowe i miód pszczeli z własnej pasieki.
Kozińce, dar serca oraz sękacze. Krynice, dar serca i obrus ołtarzowy. Leńce, dar serca oraz ciasto mrówkowiec. Letniki, dar serca oraz dwa zestawy mikrofonowe. Nowe Aleksandrowo, dar serca, waskulum i podlaski kosz miodów. Ogrodniki, kropidło i kielichową bieliznę. Podleńce, dar serca i regionalne produkty. Ponikła, dar serca, dwa komplety bielizny kielichowej, trzy haftowane stuły, dwa mosiężne poczwórne dzwonki procesyjne. Indywidualnie natomiast dar serca składają pan senator Jan Dobrzyński, Gabriela i Ryszard Tur z rodziną, Mirosława i Henryk Śmielewicz z rodziną, Marianna i Henryk Niemyjscy, Maria Kruszewska, Gertruda i Antoni Hancewicz, Danuta i Heliodor Markuszewscy. Dary serca składają również przybyli do nas goście z innych parafii, których serdecznie witamy i pozdrawiamy. Są to koła przyjaciół Radia Maryja, biura Radia Maryja z parafii Białegostoku, z parafii Świętego Rocha, Ducha Świętego, Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła, Zmartwychwstania Pańskiego, Świętego Wojciecha, Matki Bożej Różańcowej. Również z parafii Świętej Agnieszki w Goniądzu, z miejscowości Klewianka, z parafii Świętej Anny w Kalinówce, z parafii Matki Bożej Częstochowskiej i Świętego Kazimierza w Mońkach, a także z Sanktuarium Święta Woda. Za wszelkie dary składamy serdeczne Bóg zapłać.